Nowy zakład, przechytrzyłem teraz YouTube'a. Przechytrzyłem teraz YouTube'a. Zobaczycie. A tak zostało, to nie przechytrzyłem i żartuję. Ty, jeszcze gorzej jak myślałem. Ale jest z tym dziwne. Pięknie. No dawaj. Ajajaj, nie oddam. Dobra. Aha! Jedna osoba na streamie. Pięknie, świetnie. Najlepiej. Jak może być? Jedna osóbka na streamku, cóż. Czemu ja dałem bramkę? Tak na serio. To czemu ja przegrywam, jak mogłem to już wygrać? Czemu ja się bawię z nim? Ty, bez sensu. Dwie osoby, wiecie? Prokapsel i wywołał. Nie przechytrzyłem z siebie samego. Tylko nie wiem, co ja, co ja myślałem wtedy. Nie wiem, co ja myślałem wtedy, jak to myślałem. Oglądałem ten filmik, że to zadziała. Ez. Aha, ale, ale piłka z dala od niego. Ja rzuciłem. Teraz mam. Teraz, kiedy już pójdę przez to. Dobra, movement kobry. Elo, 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 elo. G G. Chwila, a mój net. Widzowie, idę na Z W. Idę na Z W, widzowie. Ksef pilnuje live'a.
Dobra, wróciłem. Dobra, wróciłem, widzowie. Dobra. Ach, nie chce mi się streamować. No i teraz na serio. Prawdę mówiąc, teraz bez kamu, to mi się chce iść spać. I normalnie to ja nie śpię. Tak, normalnie to ja jestem osobą, która śpi tak o dwudziestej trzeciej. Teraz ocenisz. Dobra, po tej rozgrywce już. Nie no. Po węgiersku mówicie chyba. Po węgiersku ciągle mówicie, widzę. Dobra, widzowie, mutuję się. Nie, dobra, nie chce mi się mówić, wiecie, widzowie.
To piszesz ksef? E, to od, yy, od, jak odpowiesz... Yy. <laughs> Okej. To to drugie wybieram, co pisałeś. Dobra, widzę. Ja idę. Nie wiem, widzę, nie chcę na siłę robić live'a, bo teraz na siłę to bardziej robię, a nie z przyjemnością jak zwykle. Wy... Kończę live'a i widzimy się jutro. Dobranoc wszystkim. Po prostu nie chcę na siłę robić live'a. Wrac jutro będziemy. Po prostu. A to za... Ja nie, już nie kumam. Dobra. A ocenisz kon... Ocenić jeszcze. Dobra, podaj klub, a ocenię już. Podawaj mordeczko. No, podawaj mordeczko szybciej. Mm. siedemnasty jest w P L-u. To ciekawość. Dobra, widzowie, nie będę... Dobra, widzowie, nie będę taki... Już będę do końca live'a. Dam radę, widzowie. Aż mi się chce teraz zachciało robić. Mam wyzwanie teraz. Dobra. W klubie cztery... O, hu, hu, na pewno dobre konto będzie, już czuję. Oho, oho. Dobra, piękne.
E, Liga drużynowa jedynka złoto bardzo ładnie, <laughs> Liga solo też, jestem dumny. Ale tu jak dużo nawaliłeś, bardzo ładnie, solo też ładnie. A, legendy, siema Rikita, zostaw sobie łapeczkę, mordeczko. Jaki klub? Bo ja już nie rozumiem. E, jaki? Chwila. A, Legends Club, rozumiem. I to które było to miejsce? czterdzieste siódme czy czterdzieste ósme? Dobra, widzowie, i co? Wróciłem, wariat, wróciłem. Dam radę do końca, nie jestem. Dobra, to jest twoje chyba jak... A, trójki popraw. Na cele pucharków Ligę solo zrób na jeden złoto, bo widzę, że masz blisko już. A Liga drużynowa to możesz... Co jest po złocie? Chyba... Te. Nie pamiętam. Tak, no nie, dobra. Yy, w wyzwaniu byś mógł zrobić trzynaście. Uhuhu, cztery postacie po dwudziesty piąty rank. Widać, że tutaj mm, wszystkie postacie mają siódme levele chyba. Chyba, chyba wszystkie postacie u ciebie mają siódme levele. I powoli widzę, że maksujesz wszystkie. No, nawet, nawet dużo masz tych star powerów. No i oceniam to konto tak osiem na dziesięć, osiem i pół na dziesięć, bardzo dobre konto. Ja bym poprawił w nim tylko, żebyś e, zrobił tego. E, tego. Widzowie, bo ja nigdy nie widziałem osoby. E, to słaby tryb, no wiem, ale wiesz, epic. Jak już oceniamy konto, to ja biorę pod uwagę wszystko. Wiecie, te, tych trybów pokonano najwyższy poziom walki z robotami i te rzeczy, to ja nie patrzę bardziej na to, ale to też jakaś pół ocenki podwyży. Hej, pan Karton, może zostawić łapeczkę subika z góry, dziękuję. Widzowie, ile osób ile osób ma? czterdzieści dwa. A w poprzedniej lidze ile osób miało mastera?
Ile? Chyba z cztery miał, tak? Na pewno miał nowy z Polski. E, Mastera miał na pewno nowy, pamiętam. Nie, jakie cztery? Ale Mastera na pewno miał nowy, prawda? Czy nie miał Mastera wtedy nowy? Ej, nowy miał wtedy Mastera? Nie. Ale chyba miał. Nie pamiętam. Ja w bieżącej lidze na pewno nowy ma Mastera. Jeśli to nie, to kiedy miał? A to może... A, a może mi się... Chwila, ja już nie wiem, widzowie. Kto miał Mastera w Polsce? Chyba nowy tylko. A Lukę, a Lukę Sole miał? Mm, ale co Marcel mam robić? Przepraszam. Chwila. Chwila, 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 chwila. A co jest po diamencie? Chwila. Bo ja już nie kumam. Co jest po diamencie? Przed diamentem jest złoto? Ty. Bo ja nie kumam. Pierwszy raz nie kumam czegoś. Ty. Ale wszyscy, którzy mają diamencie, mają po trzydzieści tysięcy, widzę. Ostatnim... Wszyscy mają po trzydzieści tysięcy. Jeden ma ponad czterdzieści tysięcy. No to pięknie. Ładnie, ładnie. A, oceń konta, rozumiem. Pięknie, sto tysięcy mamy. Dobrze. To Marcel, zostaw subika, a ja muszę coś zobaczyć na kanale moim. Bo widzowie, jeśli nie wiecie, to ja organizuję z youtuberami konkurs na promo. Jeśli chcecie szybko suby i się wybić na YouTubie, to możecie po prostu wejść na ten filmik i po prostu wszystkie zadania z opisu spełnić ogólnie. Chwila, o co chodzi? Dobra, siema Alex, zostaw łapeczkę. Chwila, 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 chwila. Ej, ale że, ale że tylko pięć łapek? Widzowie, ale że tylko pięć łapek? Widzowie.
Widzowie, za niedługo nowy odcinek na kanale, więc możecie się już przygotować. Że będzie fajny bardzo odcinek na kanale i to znowu będzie konkurs z youtuberami na promo, ale teraz jeszcze większym pewnie. Ogólnie widzowie, to ja chcę zrobić konkurs na tysiąc P C, tysiąc, tak, i wziąć z pięćdziesięciu youtuberów. Rozumiecie, widzowie? Zrobić konkurs na tysiąc P S C i zorganizować z, z tak sto osób nawet. I to byłoby da, bardzo dobre. Chwila. Muszę coś zrobić. Co to jest? Dobra, widzowie, nie chcę mi się na siłę robić streama. Dzień dobry i, po, i jutro. Kiedy konkurs na gemy? Nie wiem. Dobra, widzowie. Z widzami? Dobra, widzowie. Nie chcę, po prostu nie chcę na siłę robić tych live'ów, bo nie chcę. I po prostu pewnie będziemy się widzieć już jutro, więc widzowie, dobranoc i po prostu jutro zrobię live'a. Dzień dobry, cześć, dobranoc.